Wydawało się, że umożliwienie rozwoju lądowej energetyki wiatrowej w Polsce to formalność, ale ostatecznie nie udało się w pełni odblokować problematycznych przepisów w Sejmie. Przepisy liberalizujące tzw. zasadę 10H oczekiwały na procedowanie od połowy lipca 2022. W ostatniej chwili podczas posiedzenia Sejmowej Komisji do Spraw Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych zaproponowano poprawkę, która zwiększa z 500 do 700 metrów minimalną odległość wiatraków od budynków mieszkalnych. Zdaniem Polskiego Stowarzyszenia Energetyki Wiatrowej nieoczekiwana zmiana przepisów oznacza redukcję możliwej mocy zainstalowanej o 60-70%. Wszystko to w sytuacji, w której krajowy system energetyczny potrzebuje pilnie nowych elektrowni. Liberalizacja ustawy wiatrakowej i umożliwienie rozbudowy lądowej energetyki wiatrowej zostało uwzględnione jako tzw. kamień milowy, od którego jest uzależniona wypłata środków z KPO.